Trwa pierwszy dzień szóstej edycji Kongresu 590. Trwają debaty i dyskusje panelowe. Jeden z paneli nosił tytuł Nowe możliwości polskiej gospodarki. Właśnie w tym panelu wziął udział nasz kolejny gość, pan Paweł Szczeszek, prezes zarządu Enea SA. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Widać na horyzoncie te nowe możliwości polskiej gospodarki. Jakie wnioski z tej debaty?
Znaczy, ja najbardziej jestem zainteresowany tą częścią, czyli częścią związaną z energetyką i energią.
To oczywiste.
Bardzo się cieszę, że Polska nie tylko wychodzi z tego kryzysu pandemicznego, ale tak naprawdę, tak jak mówił pan premier Sasin, przebiliśmy poziom sprzed pandemii. Więc to jest bardzo dobra informacja. Z tych gorszych to niestety rosnące ceny paliw na rynkach światowych, no i ogromne wyzwania przed nami związane z transformacją energetyczną, czyli coś, czym zajmujemy się właściwie na co dzień.
No to porozmawiajmy o tej transformacji, rewolucji, jak mówią właściwie niektórzy, bo wy aktywnie w tę transformację się włączyliście, szczególnie jeśli chodzi o rozwój OZE, czyli odnawialne źródła energii jeszcze.
Tak, panie redaktor, kilkanaście miesięcy temu Grupa Enea ogłosiła swoją strategię. Strategię, która obejmowała najbliższe paręnaście lat. Mieliśmy do roku 2030 obniżyć poziom emisji do 550 kg CO2 na megawattogodzinę, potem w ciągu kolejnych kilku lat do 400, do 440. I w ciągu kilku miesięcy roku 20 nagle okazało się, że to wszystko już przestało być aktualne.
Nabrało przyspieszenia wręcz, prawda, ta cała transformacja?
Zostaliśmy postawieni przed ogromną presją i ekonomiczną, i dzisiaj czasową. Ekonomiczną, bo w ciągu ostatnich, nie wiem, 15 miesięcy ceny uprawnień do emisji dwutlenku węgla wzrosły ponad trzykrotnie.
No właśnie.
A czasową, no bo dzisiaj bardzo głośno jest o Fit 55, czyli obniżeniu gazów cieplarnianych o 55%, nie o 40% w stosunku do roku bazowego 1990. To wszystko powoduje, że musieliśmy bardzo mocno zrewidować nasze podejście do naszych planów. Czyli dzisiaj już nie...
Ale to duże wyzwanie, bo pewne rzeczy przecież nie dzieją się z dnia na dzień, nie można ich zmienić z dnia na dzień, to są procesy długie.
Tak, dlatego ta presja czasowa jest dla nas oczywiście problemem. My już dzisiaj wszyscy, myślę, że nie ma dzisiaj grupy energetycznej, która by mówiła innym językiem niż to, że skierujemy się w stronę zielonego zwrotu, że chcemy być neutralni klimatycznie. Dzisiaj jakby to już ten cel mamy, tak, ten cel już mamy wszyscy wspólnie obrany.
To jest konieczność.
Dzisiaj kłopotem jest tylko to, jak szybko Ile potrzebujemy czasu, żeby do niego dojść. Oczywiście do tej szeroko rozumianej transformacji potrzebujemy też narzędzi i odpowiednich warunków. Przede wszystkim jakby tym warunkiem otwierającym naszą drogę spółek energetycznych do transformacji jest projekt NABE, czyli wydzielenie aktywów węglowych. No, instytucje finansowe, nie jest to żadną tajemnicą, że odmawiają finansowania firm, spółek, grup kapitałowych, które mają istotne zaangażowanie, istotny ślad węglowy. Enea się do takich zalicza. Przypomnę, że Enea jest drugim producentem prądu w kraju. Także nasz ślad węglowy jest ogromny. To jest pierwsza rzecz. Drugie narzędzie, którego potrzebujemy, to zamianę źródeł węglowych na źródła na razie niskoemisyjne. Ale to też nie jest dla nas cel. To jest dla nas też narzędzie, żebyśmy mogli dużo mniej emitować i mieli te paręnaście lat na zbudowanie nie tylko źródeł zeroemisyjnych, ale całego zielonego systemu. Bo same źródła zeroemisyjne to jeszcze nie wszystko. No dzisiaj żyjemy w takiej, jesteśmy przyzwyczajeni i energetycy, którzy dzisiaj, nie wiem, kończą swoją pracę zawodową, jakby przez całe życie pracowali ze źródłami pogodowo niezależnymi. Mogliśmy nimi sterować w sposób niemalże dowolny. Dzisiaj to wszystko się zmienia. Dzisiaj pogoda jest...
Patrzymy w niebo <laughs> i prognozujemy.
Nie wiemy, nie jesteśmy w stanie przewidzieć
Jak będzie wiało chociażby.
na rok, nie jesteśmy w stanie przewidzieć na miesiąc. My z jakimś tam prawdopodobieństwem, jak będzie wiało, jak będzie świecić. Czasami te chmury jakby zachodzą w ciągu kilku chwil. Dlatego potrzebujemy czegoś, co będzie ten system stabilizować, przede wszystkim magazynowe energii. Musimy odpowiednio, przy projektowaniu nowego systemu, musimy odpowiednie moce zielonej energii dostosować do możliwości sieciowych, tak żeby nie projektować i nie podrażać inwestycji sieciowych nieadekwatnie do rzeczywistości. Stąd musimy albo magazynować energię, albo produkować zielony wodór, tak żeby móc zarządzać całym systemem, zbudować ostatecznie cały zielony system.
Jaką drogą będzie szła grupa Enea? Wiem, że planujecie budowę magazynów energii. Chcecie postawić też na fotowoltaikę i na offshore.
<clears throat> Tak, no oczywiście poza fotowoltaiką, gdzie prowadzimy różnego rodzaju akwizycje i przygotowujemy się i prowadzimy różne inwestycje związane z tak zwanymi PV-kami, czyli energią ze słońca, to mamy podpisaną energię, to mamy podpisaną umowę razem z Polską Grupą Energetyczną i Tauronem do wspólnego występowania o koncesję na polskim Bałtyku do budowy farm wiatrowych, czy tak zwany offshore.
No i oczywiście akwizycja i budowa również farm wiatrowych na lądzie, czyli tak zwany onshore. Ale oprócz tego wszystkiego jakby wierzymy w to i uważamy, że jest nisza nie tylko na wodór, ale również na magazyny energii, gdzie moglibyśmy wyjść z taką ofertą na rynek dla tych producentów zielonej energii, którzy dzisiaj właściwie nie mają żadnych narzędzi do magazynowania nadwyżek energii.
Wydaje się, że to bardzo ważne i potrzebne zagadnienie, jeśli chodzi o te odnawialne źródła energii. No bez tego trudno sobie wyobrazić właśnie tę stabilność, o której pan mówił.
Odnawialne źródła energii to raz, a dwa, mechanizmy i urządzenia, które pozwolą nam stabilizować, spłaszczać generację i w jakiś sposób zarządzać generacją, która jest w pewnym sensie niekontrolowana z uwagi na warunki atmosferyczne.
To jakie założenia, jakie cele sobie stawiacie, chociażby jeśli chodzi o udział OZE w produkcji energii? Wiem, że strategia przed nami również.
Przynajmniej nie powiem w którym roku, ale ostatecznie 100%, ale ostatecznie w 100% chcemy być neutralni klimatycznie.
Ale już jest decyzja pewnie. <laughs> Sprostać temu wyzwaniu, które wydaje się niezwykle trudne.
Tak, to jest nasz cel. Bardzo ambitny, ale to jest nasz cel.
Będziemy zatem trzymać kciuki za to, by temu celowi sprostać. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za to spotkanie tutaj w studiu pierwszego dnia szóstej edycji Kongresu 590.
Dziękuję bardzo.
Pan Paweł Szczeszek, prezes zarządu Enea SA, był Państwa i moim gościem. A jeszcze korzystając z okazji pozwolę sobie podziękować naszym partnerom, dzięki którym możemy się tutaj dzisiaj w Warszawie przez te 2 dni spotykać i dyskutować nie tylko o zielonej transformacji polskiej energetyki, ale w ogóle o możliwościach dla polskiej gospodarki w tym trudnym czasie, jakim niewątpliwie wciąż jest to wychodzenie z kryzysu pandemicznego. Partnerem Złotym Kongresu jest Narodowy Bank Polski. Województwo Podkarpackie jest partnerem samorządowym szóstej edycji Kongresu 590. I też wielkie podziękowania kierujemy do naszych partnerów strategicznych. Dziękujemy spółkom Enea, KGHM Polska Miedź, PKN Orlen, PGE Polska Grupa Energetyczna, PZU oraz PZU Zdrowie. W czasie naszego spotkania teraz to już wszystko, ale oczywiście gorąco zachęcam do pozostania z nami. Już za chwilę kolejne rozmowy w studiu szóstej edycji Kongresu 590. Proszę z nami pozostać.